Najczęstsze pytanie w kampanii wyborczej: co zrobić, żeby wygrać? Dlatego przygotowałem dziesięć punktów, które mówią o tym, co ma zrobić kandydat i sztab, żeby wygrać wybory. Krystian Dudek, prosto o P R-ze.
Szkolenia, polityka, public relations. Słuchasz podcastu Prosto o P R-ze. Zaprasza Krystian Dudek.
Punkt pierwszy. Zacznij tak jak należy, czyli zrób analizę, co chcesz powiedzieć, a co ludzie chcą usłyszeć. Jeżeli wiemy, że ludzi denerwuje w politykach to, że są leniwi, że widzą w telewizji puste sale podczas obrad, że są niesłowni, że się wywyższają, to zrób wszystko, żeby pokazać, że taki nie jesteś. Wrzuć posta, w którym pokazujesz, że pracujesz od samego rana, ale nie we wtorek, w sobotę albo w niedzielę. Pokaż, że jesteś słowny, pokaż, że można na ciebie liczyć. Jeżeli twój sąsiad jest zamożny, ale haruje jak wół, nie zazdrościsz mu. Ale jeżeli widzisz, że się obnosi, że się wywyższa i że jest leniwy, na sto procent na niego nie zagłosujesz. Punkt drugi. Emocje. Kampania wyborcza jest jak dobry koncert. Jak na niego wchodzisz, to na początku słyszysz hit i wtedy czujesz się zadowolony. Później artysta serwuje ci parę nowości, które znasz mniej i budzą mniejsze emocje, ale na koniec koncertu zawsze są hity, a na bis jest super hit. Tak samo musisz zrobić w kampanii wyborczej. Zacznij od emocji, dobrze się przywitaj z wyborcami, pokaż, że ci zależy, później wprowadzaj program, a w ostatnich dniach przed samymi wyborami grasz tylko emocjami, bo wyborcy głosują emocjami, a nie patrząc na programy. Punkt trzeci. Zdjęcia. Wynotowałem parę rzeczy, które są najważniejsze. Nie zadzieraj nosa, nie zadzieraj głowy, nie podnoś wysoko brody, nie zakładaj rąk na kozaka, nie udawaj pewniaka, patrz w obiektyw. Podczas sesji wykonuj mikroruchy. Być może fotograf wyłapie ten moment, w którym wyglądasz najkorzystniej. Uśmiechaj się patrząc do obiektywu, tak jakbyś uśmiechał się patrząc na dziecko, które kochasz. Wyglądaj na życzliwego i bądź życzliwy. Trzymaj ręce na wysokości pępka, nie niżej jak obrońca w murku podczas meczu piłkarskiego, bo wtedy przegrasz z grawitacją i zaczniesz się garbić. Nie miksuj wzorzystych krawatów z wzorzystymi marynarkami. Jak jesteś lekko przy tuszy, nie stój przodem, stań lekko bokiem. Jak masz pucołowate policzki, lekko je wciągnij i pamiętaj, że kolory też mają swoją symbolikę. Donald Trump zawsze ubiera czerwony krawat, co świadczy o jego ekspresyjności. Gdy raz chciał pokazać się jako spokojniejszy, ubrał po prostu błękitny. Punkt kolejny. Pomyśl, o czym będzie kampania. Powiedz, jak było, powiedz, jak jest i powiedz, jak ma być. Pokaż wizję, którą wdrażasz, powiedz, dlaczego nie warto ci przeszkadzać, bo to dobry kierunek, który prowadzi do celu. Jeżeli wymyślasz hasło, pomyśl, żeby twoje hasło opowiadało ciebie i zabierało przeciwnikom. Jeżeli masz sześćdziesiąt pięć lat, rządzisz trzecią kadencję, i chcesz pokazać, że jesteś energiczny, bo wiesz, że konkurenci tym zagrają, zrób to jako pierwszy. Pokaż energię, pokaż doświadczenie i pokaż kontekst, czyli młodych współpracowników. Punkt piąty. Miej sztab i miej skrzydłowych. Nie wszystko wypada kandydatowi mówić i nie wszystko powinien mówić. Dlatego główny kandydat powinien mieć skrzydłowych. Donald Tusk miał kiedyś Niesiołowskiego i Palikota. Oni potrafili powiedzieć wszystko i wpuszczali w obieg każdą informację, która mogła się przydać. Jarosław Kaczyński miał pana Błaszczaka, Sasina czy Terleckiego. Jeżeli chcesz wygrać wybory, znajdź swoich skrzydłowych. Być może będzie to młody kandydat na radnego, który chce zaistnieć, będzie spektakularny, medialny i będzie kontrastowy. A ci skrzydłowi w przyszłości mogą zagrać różne role. Mogą zagrać rolę zderzaka, a mogą zagrać rolę kogoś, kto pociągnie wątek będący dla ciebie niezbyt wygodnym. Przypomnij, co zrobiłeś. Pismo Święte mówi, że po owocach ich poznacie i dużo w tym prawdy. Jeżeli polityk ma być rozliczany, to rozliczany jest za efekty. Ludzie są w stanie ci wybaczyć pewne niedoskonałości, jeżeli będziesz coś robił. Idealnym przykładem jest Aleksander Kwaśniewski, który miał swoje grzechy, lubił czasami wypić, ale ludzie uważali, że jest taki sam jak wszyscy. W Polsce nikomu to nie przeszkadzało aż tak bardzo, ale był inteligentny, błyskotliwy, potrafił się zachować i był efektowny, w czym jeszcze dodatkowo pomagała mu jego żona. Wszyscy pamiętamy, jak ubierał modne marynarki, szkła kontaktowe, odchudzał się przed wyborami, albo robił sobie zdjęcie ze swoim prawnikiem Ryszardem Kaliszem, przy którym zawsze wyglądał szczuplej. Kolejny punkt, kontekst i narracja. To naprawdę robi różnicę. Jeżeli startujesz w zawodach z dwoma osobami i zajmujesz trzecie miejsce, możemy powiedzieć, że byłeś ostatni, ale możemy też powiedzieć, że stanąłeś na podium. Dlatego zadbaj o to. Jeżeli chcesz pokazać, że jesteś sympatyczny i empatyczny, zrób sobie zdjęcie z rodziną, z dzieckiem, z żoną, z psem. A jeżeli marzysz o wysokich zasięgach, obowiązkowo zdjęcie z kotem. Spójrz, w jakim kontekście pokazują się liderzy polityczni. Zawsze wybierają dobre tło, bo ono robi różnicę. Donald Tusk prezentuje się na TikToku i opowiada o tym, co narysowała mu jego wnuczka czy wnuczek. Ociepla? Ociepla wizerunek. Kontynuując temat kontekstu, punkt kolejny. Co zrobić, jak spotykasz się z wyborcami? Zawsze na starcie opowiedz anegdotę. Powiedz, co cię łączy z tym miejscem, z tymi ludźmi. Wszyscy pamiętamy, jak papież w Wadowicach powiedział, że po maturze chodziliśmy na kremówki. Znajdź taki temat i zagraj po papiesku. I punkt dziewiąty. Kampania door to door. Najskuteczniejsza w samorządzie, ale najbardziej czasochłonna. Ci rozleniwieni politycy najczęściej już z tego rezygnują, ale jeżeli chcesz zrobić dobry wynik, to naprawdę w tej kampanii jest moc. Ale pamiętaj, gdy pukasz do drzwi, musisz okazać szacunek i sympatię osobom, które ci otwierają. Czyli bierzesz ze sobą notes, długopis i pytasz ludzi, co by chcieli zmienić i przy nich notujesz to, co do ciebie mówią. Każdy z nich poczuje, że to, co mówię, jest naprawdę dla ciebie ważne i mógłbym nawet zacytować informacje, które dostaję od kandydatów, których szkoliłem z tego zakresu, jak piszą: Ta ankieta naprawdę robi robotę. Notes rozwala system. Warto zastosować. Nie popełnij tego błędu, który popełnił Lech Wałęsa w debacie z Aleksandrem Kwaśniewskim, gdy wydawało się, że ma pewną wygraną, ale podczas ostatniej debaty zachował się niekulturalnie i powiedział, że może podać Kwaśniewskiemu nogę, a nie rękę. Ludzie zareagowali na to tak, że Wałęsa nie spodobał im się i stwierdzili, że być może ten jeden głos nie zaważy i nie mają motywacji do tego, żeby go poprzeć. A ten jeden głos w wyborach samorządowych może spowodować, że wygrasz lub odpadniesz. I dziesiąte, ostatnie. Polska to kraj ekspertów. Wszyscy u nas znają się na medycynie, na sporcie, wiedzą, jak grać w piłkę, jak skakać na nartach. Wiedzą też, jak robić kampanie wyborcze. Dlatego jeżeli chcesz wygrać kampanię wyborczą, to nie ucz się na swoich błędach. Korzystaj z doświadczenia innych, ucz się na cudzych. Konsultuj, doczytuj, sprawdzaj i wtedy dopiero zagraj mocno tak, żeby wygrać. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że znowu byliście ze mną. Dajcie znać w komentarzach, o czym jeszcze chcielibyście porozmawiać. Udostępniajcie, lajkujcie. Krystian Dudek, Prosto o P R-ze.
To już wszystko na dziś. Sprawdź opis odcinka, aby dowiedzieć się więcej. Subskrybuj i obserwuj podcast Prosto o P R-ze tam, gdzie lubisz. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku.